Yo, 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 dzisiaj lecimy do Kioto. Jadę z Tokio do Kioto Shinkansenem. Ym, sprawa jest taka, jutro się wprowadzamy do akademiku. Znaczy ja się wprowadzam, <laughs> wy możecie jedynie popatrzeć na to, jak będę robił w kierunku akademiku, w kierunku nowego życia, nowego życia, nowego ryżowego życia. Będę jadł więcej ryżu i będę, a w sumie w ogóle mam bento, co wam pokażę później.
まもなくにじゅうさんばん線にじゅういちじじゅうななふん発のぞみ さんびゃくよんじゅうさんごう新 大阪行きが到着いたします。
Nie wiem, to chyba nie mój. Ja mam za dwadzieścia minut? Chwila. Ukryłem się za filarem, żeby móc odpierdolać super rzeczy. Chyba jedzie, jedzie. Zaraz zobaczymy na niego. Chyba jednak nie jedzie. Mam troszkę fetysz pociągu. Muszę się do tego przyznać i uważam, że jest to dość zdrowe. Lepiej mieć taki fetysz niż mieć inny fetysz. Jakby po prostu patrzysz na pociąg i się zachwycasz tym, jakie śrubki tam są fantastycznie dokręcone. Śrubki holenderskie, skandynawskie. Mm. Super. Mm, wystaje mi tutaj bento. Wiosenne bento. No i też um, wracając, wchodzimy do akademika, wdupcamy się, jest jeszcze parę spraw do ogarnięcia na Kyoto University, na którym będę studiował. Kyoto University, Kyoto University, Kyoto University, uniwersalne przedsięwzięcie jedzie, patrzcie, patrzcie. No i właśnie, pociągi. Siemanko. Uuu, spora maszyna. Spora, nie tak spora jak moja. No ale ta na plus, dość spora. Specjalne miejsce na zbyt duże bagaże, tylko jest potrzebna rezerwacja i myślę, że mógłbym sobie tu jakieś włożyć, tylko nie wiem jeszcze jak. Tak wygląda to, to się otwiera same jak w naszych polskich pendolinach. Przemieszcza się na naszych oczach, w sumie moich oczach, waszych oczach też. Dokonujecie w tym momencie mobilności wyobrażeniowej, mobilności.
Jakieś tam. Był taki jeden badacz, który nazywał różnego rodzaju mobilności, że jak i oglądasz jakiś film. Zawsze kiedy pociągiem mam taki stres. Zwłaszcza jak siedzę sam, że ktoś zaraz dosiądzie i nie mogę rozkładać zbyt wielu rzeczy. To jest mój stres. Siemanko, w dzisiejszym odcinku oceniamy kibelek w Shinkansenie.
Pokażę Wam, jak korzystać z toalety na jachcie. Na początek wchodzicie do łazienki i załatwiacie swoje potrzeby tak jak w domu. Ze względu na wąskie rury na większości jachtów nie wolno wyrzucać papieru do muszli, bo może to zapchać cały system. Na naszym jachcie mamy szersze rury, więc papier można spłukiwać. Gdy skończycie korzystać z toalety, ręczną pompką wypompowujecie zawartość. Następnie przestawiacie zawór na open i pompujecie dziesięć razy, aby napełnić muszlę wodą morską, po czym przełączacie zawór na dry i pompujecie kolejne dziesięć razy, aby opróżnić muszlę. Teraz najważniejsze, zawór musi pozostać w pozycji dry na koniec. Jeśli zostawicie go na open, podczas żeglugi woda z morza może wlewać się do środka przez toaletę i doprowadzić do zatonięcia jachtu.
Ośnieżony stok. Kamil Stoch. Udało się.
Thank you for taking Kintetsu Railway. This is the express bound for Nara.
Wygląda to na ten moment inaczej. Jak przyjeżdżałem przez to miasto, to też wyglądało. W ogóle nie jestem w Kioto, jestem gdzieś na obrzeżach, jak w stronę Osaki się jechało. Ta torba wkurwia mnie niesamowicie. Ona jest tak nie... Ona jest bez sensu, w sensie ona ogólnie ma sens, ale nie w takiej formie, jakim ja bym chciał, żeby miała sens, bo ona... To jest Eagle Creek sto trzydziestolitrowy i ona ma kółka, tylko że te kółka działają w ten sposób, że musisz wziąć tego duffelbaga w ten sposób, bo to w ogóle jest duffelbag, duffelbag i po prostu ciągnąć. Jak ty masz napakowane tutaj, człowieku, dużo, w ogóle jak masz cokolwiek napakowane, to cały ten ciężar wchodzi ci na nogę i jak idziesz, to uderza cię w łydkę. Ja już czuję, jak moje łydki po prostu nie istnieją. To jest straszne. To jest w ogóle fajne, że ta stacja jest taka mała i cicha.
Super. Bliskość natury, która otacza Kioto, bo w zasadzie jak zauważyłem, zdążyłem zauważyć, Kioto jest w... Kurczę, no... Też są piękniejsze kobiety. Wracając do, do tych pięknych kobiet. Do natury, <laughs> przepraszam. Jest tu więcej natury. Widziałem góry pierwszy raz przejeżdżając. Takim fajna kurwa, to torba jest fatalna. W większym mieście, wiecie co? Może potem coś wam powiem, bo ta torba jest, to czuję się jak Jezus idący na Golgotę z tą torbą. Straszne to jest. Teoretycznie domostwo powinno znajdować się tam, ale tam jest ścieżka rowerowa. I czekam na informację od gościa z Airbnb. Straszne problemy są z tym dojazdem, ale to jest okej, to mi się podoba, bo w końcu nie jest tak łatwo. I to są te elementy podróży, na które, które czekałem i które lubię. To jest piękne. Mam namiot, więc tu torba wylądowała, to jest około, no w chuj. Tam są góry. W końcu szczerze czuję się jak podróżnik. A nie w tym jebanym Tokio. Niespecjalnie wygodna jest ta torba. Gdyby jeszcze miała jakieś coś. Szelki albo takie. Szukam drzwi, które są na bookingu. Może uda mi się jakoś znaleźć. Naprawdę byłoby dużo łatwiej, gdyby ta torba była inna. To nie był naprawdę dobry zakup szukania, znaczy kupowania tej torby. Myślałem, że będzie lepsza. Tak wygląda ta ośka. Mniej więcej wiem, jak to wyglądają drzwi. I mają takie zdjęcie stóp. Wypatruję zdjęcia stóp i drzwi. Ty, to chyba tam. Są stopy. I są drzwi. I tak wygląda mój pokój. Fajny. Dowiedziałem się przed chwilą, w ogóle miałem rozmowę z taką panią yy, ze stolicy, z Tokio. W ogóle jechała ze mną pociągiem razem i no coś tam, coś tam sobie pogadaliśmy co nieco po japońsku. Yy, próbowałem, starałem się bardzo mocno i w sumie wyszło, yy, bo sobie porozmawialiśmy i dowiedziałem się, że w tym miejscu, gdzie teraz jestem, to była dzielnica czerwonych latarni. I właśnie ten dom, w którym się znajduje to miejsce, tutaj była po prostu rucharnia. I w tym pokoju pewnie też się grzmocili. Pa, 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 pa. Mega fajnie. W ogóle super, mam w końcu pokój. Tak on wygląda. Nie kapsuła. I można się położyć, więc dzisiaj odpocznę bardzo mocno. I w ogóle pozwiedzam tą okolicę, bo też jest ciekawa. Więc fajnie, że udało mi się tu zajechać. No to była przyprawa. I dostałem takie klapeczki.
Jak teraz się dowiedziałem o tym, że właśnie to było takie miejsce, to daje to taki vibe z tych wszystkich filmów. O. I było mega tanie, bo zapłaciłem sto pięćdziesiąt złotych za noc. Mata tatami, czyli klasyczna mata, której używano w Japonii w tradycyjnych japońskich domach do wyznaczenia od wielkości danego pokoju. Umiała ona dziewięćdziesiąt, sto, sto osiemdziesiąt na dziewięćdziesiąt. Nie pamiętam, jakie to były wymiary dokładnie, ale za ich pomocą właśnie stwierdzano wielkość pomieszczenia danego, na przykład w pomieszczeniu wielkości czterech mat tatami. Sposób czyszczenia takiej maty to jest najlepiej wziąć gazetę, namoczyć ją wodą, rzucić i ta gazeta zbiera te wszystkie złe rzeczy. No i ogólnie trudno jest, żeby taką matę mieć w czystości, żeby zachowywała ona czystość. A tu jest ogród japoński. Mam tylko taką nadzieję, że tutaj nie ma żadnych duchów, że to nie jest żaden nawiedzony dom, jakieś, jakieś duchy ladacznic będą chciały mnie potem w nocy. Tak będziemy dzisiaj nagrywać. Dzień dobry, tu jestem ja. Takie dzisiaj powdam. Wyjeżdżasz z Tokio, w ogóle to jest, to zauważyłem taka zależność u mnie, e, że naprawdę te stolice totalnie do mnie nie przemawiają, nie trafiają do mnie za chuj. A takie właśnie drugie największe miasto, to już zauważyłem, że na przykład w Polsce, no sympatyzuję z Krakowem, no trudno by tu nie powiedzieć, no bo mieszkałem tam jednak dość długo. E, jeśli chodzi o Tajlandię, no to ostatnio Bangkok, a potem przyjazd do Chiang Mai, no to była rewelacja. Bym odkrył samego siebie na nowo. No może nie, ale... Ale wiecie, o co chodzi. No i właśnie Kyoto, mimo że to nie jest tak centralnie Kyoto, no to tu też jest naprawdę nieźle. I Ludzie zaczęli się do mnie uśmiechać już. W sensie w Tokio również, ale to bardziej na takich ob... Dobra, teraz też jestem na obrzeżach. No dobra, ale po prostu to się czuje, tak? To się czuje. Mam nadzieję, że znajdę tutaj w ogóle coś do jedzenia, bo no, w Tokio było łatwiej. Wychodziłeś i tu wszędzie pa, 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 pa. Sklepy, a tutaj no nie wiem, nie wiem. A to tu jest ten dworzec. E, mały, fajny, mały, ale tam chyba były sklepy. No to jest niesamowite. Naprawdę cieszę się teraz, że przeżyłem, że przeżyłem te niszczenie, degradację, dewastację moich pleców i w ogóle moich rąk. O, tu jest sklep jakiś mini, mini. E, dla, no, bo, bo cieszę się, że tu wylądowałem. Miałem w ogóle taki właśnie plan, żeby znaleźć sobie jakieś miejsce w takiej mniej, mniejszej dzielnicy, mniej ruchliwej. No i to jest idealne takie miejsce, zwłaszcza że jeszcze było bardzo tanie. Tylko że z dworca, w którym mój Shinkansen przyjechał, zajęło mi to jakąś godzinę ponad. W sensie samej jazdy, bo jeszcze żeby znaleźć ten pierwszy, no to było niezłe zaplątanie. To jest właśnie w ogóle
Taka sinusoidalność.
T, C, T, C, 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 C. W dzisiejszym odcinku nie było jeszcze nic na temat
Nie ufam ludziom w kapeluszach. Ludziom w kapeluszach nieczęsto jest mi dane powierzyć istotę mojego zaufania. Ludzie w kapeluszach, a dokładniej ich inklinacje wobec podmiotów, jakimi są kapelusze, napawają mnie odrazą oraz swoistego rodzaju lękiem, który definiuje we mnie mechanizm skłaniający mnie do nieobdarzania tych istot ludzkich
Zaufaniem.
Picie kawy. Niedobra.